Dzień dobry, pan Iron Man. Przesyłka dla pana, proszę podpisać tutaj. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dzień dobry! O nie. No już, już. Przybyłem w celach pokojowych. No dajże spokój. Zostałem przysłany z uniwersum internetów, aby obserwować i rejestrować twoje codzienne życie. Nie, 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 nie! Pytasz dlaczego? Najwyraźniej ludziom nie wystarczają już filmy Marvela. Stary, jesteś gwiazdą, celebrytą. Wszyscy tylko chodzą i pytają, kim tak naprawdę jest Iron Man? Co robi na co dzień? Czym się zajmuje? Czy lubi zwierzątka? Jaki jest Iron Man? Uwielbiają cię i są głodni szczegółów z twojego prywatnego życia. Człowieku, zgotujemy im takie reality show, że wszystkie inne stacje będą mogły się schować. To jak? Wchodzisz w to? No to zaczynajmy.